Z koleją jesteśmy związani od lat 80. Kończyliśmy szkoły kolejowe, pracowaliśmy w drużynach konduktorskich, najpierw jako konduktorzy, później jako kierownicy pociągów. Jeździliśmy po Polsce, zwiedzaliśmy Polskę wzdłuż i wszerz. Poznawaliśmy nowych, fascynujących, wspaniałych ludzi. Te 40 lat naszej pracy na kolei to był wspaniały kawałek naszego życia. Dorota, jesteśmy miłośnikami kolei.
I Wiesław Bogdziel. Po przejściu na emeryturę chcieliśmy być blisko kolei. Dzięki Chojnickiemu Stowarzyszeniu Miłośników Kolei możemy to kontynuować. Przyjmujemy grupy turystów, dbamy o stary, zabytkowy sprzęt i wspominamy stare, dobre czasy.
Cieszę się, że nasze stowarzyszenie może pomóc emerytowanym kolejarzom, takim jak państwo Bogdziel. Wspieramy aktywizację, umożliwiamy wspólne spotkania, dajemy możliwości dalszego działania. Nazywam się Michał Pokrzywiński, jestem w zarządzie Chojnickiego Stowarzyszenia Miłośników Kolei. Na co dzień zajmujemy się wyszukiwaniem, restaurowaniem eksponatów sprzętu techniki kolejowej. Stowarzyszenie zajmuje się organizacją turystyki, to jest pociągów specjalnych, a także przejazdów drezyną po historycznej linii kolejowej nr 241 na odcinku Tuchola-Pruszcz-Bagienica. Z przejazdów drezyną korzystają turyści z całej Polski, a najwięcej radości z wycieczek mają dzieci.
Wsparcie finansowe jest nam niezbędne, aby restaurować przedmioty związane z historią kolejnictwa, które gromadzi nasze stowarzyszenie. Pieniądze przeznaczamy na zakup materiałów niezbędnych do renowacji zabytkowych pojazdów, farb i innych podzespołów umożliwiających nam działanie. Nazywam się Damian Otta, jestem prezesem Chojnickiego Stowarzyszenia Miłośników Kolei. Dzięki funduszom przekazanym przez Narodowy Instytut Wolności nasze stowarzyszenie mogło zakupić narzędzia niezbędne do renowacji pojazdów. Zakupiliśmy piaskarkę, spawarkę oraz sprężarkę, które pomogą nam w naszych działaniach. Piaskarka służy do usuwania starych powłok malarskich i przygotowania elementów do malowania. Sprężarka zasila nam piaskarkę, a także umożliwia malowanie, a półautomat spawalniczy wykorzystujemy do wymiany skorodowanych elementów pojazdów. Ta zabytkowa olejarka została oczyszczona metodą piaskowania, a następnie odmalowana i odzyskała swój dawny blask. Za pomocą tej olejarki maszyniści smarowali ruchome części parowozu. Wsparcie finansowe, które otrzymaliśmy, pozwala nam na lepsze prowadzenie działań w stowarzyszeniu, a także zachowanie kolejowego dziedzictwa dla przyszłych pokoleń. Cieszę się, że nasze stowarzyszenie aktywizuje kolejarzy seniorów i pomaga im wrócić pamięcią do czasu świetności kolei.
Gdyby nie było stowarzyszenia, to byśmy siedzieli w domu przed telewizorem i dziadzieli. Kolej jest naszą pasją i jest naszym życiem.